Krystian, jak wrażenia po, po tym pierwszym treningu? Nowe rozdanie, nowy sezon, nowy trener, jak to odbierasz?
E, bardzo dobrze. Ja się cieszę przede wszystkim, że, że ja jestem zdrowy i wróciłem do treningów z drużyną, bo bardzo na to mi zależało, długo na to czekałem. Wróciłem już co prawda pod koniec poprzedniego jeszcze sezonu do treningów z drużyną, ale to jeszcze nie było takie w stu procentach. Nie, nie mogłem się jeszcze tak zaangażować i, i z nogą, i, i ogólnie, żeby, żeby po prostu przepracować na, na sto procent cały trening. Dzisiaj już wszedłem i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. To jest dla mnie największy pozytyw, no i mam nadzieję, że, że ten cały okres przygotowawczy będzie dla mnie szczęśliwy i dobrze przygotuje się do przyszłego sezonu.
Dzisiaj tak naprawdę byłeś w końcu, można powiedzieć, pełnoprawnym członkiem pierwszej drużyny. Tak jak mówisz, te poprzednie gdzieś tam treningi wchodziłeś powoli. Dzisiaj już rozumiem, nie było z tyłu głowy niczego związanego z kontuzją, już mogłeś skupić się w pełni na, na tej pracy z drużyną.
Tak, żadnych dolegliwości już nie mam z kolanem. Naprawdę super, super to wygląda. Ostatni tydzień, gdzie mieliśmy, mieliśmy urlopy, ja normalnie pracowałem i, i fajnie to kolano się zachowywało, nie, nie było żadnych powikłań, także przyjechałem pełen optymizmu na pierwszy trening, że, że teraz już będzie, już będzie wszystko w porządku. Tak się czułem dzisiaj też na treningu, co, co też było widać, że, że byłem aktywny i, i, i czułem się swobodnie, nic mi nie uwierało, nic mi nie miałem żadnych, nic mi nie dokuczało, także, także na pewno jeżeli tak będzie cały czas ze zdrowiem, to, to jestem, jestem dobrze nastawiony przed tym okresem przygotowawczym i, i myślę, że, że wrócę do formy jak najszybciej się, się tylko da, bo wiadomo, przerwa nie była, nie była krótka i, i na pewno muszę trochę rzeczy piłkarskich nadrobić na boisku przede wszystkim, bo, bo fizycznie czuję się dobrze, przepracowałem bardzo dobrze całą rehabilitację. Pod tym względem nie, nie, nie ma problemów. Bardziej chodzi o treningi piłkarskie, bo wiadomo, że to jest, to jest kompletnie coś innego.
Powiedz, jak oceniasz ten pierwszy trening? Trener Dobi, bardzo energetyczna osoba.
Tak, na pewno dużo, dużo ćwiczeń z piłkami, dużo ćwiczeń piłkarskich, intensywnych. Fajnie, naprawdę, naprawdę fajny trening. Wiadomo, że to też jest pierwszy trening, który, który jest wprowadzający i, i w każdych kolejnych treningach na pewno ta intensywność będzie coraz większa, coraz więcej e, też treningów będzie, będzie pod to, jak będziemy mieli grać w przyszłym sezonie. Także, także na pewno dużo pracy nas, nas czeka. Wiadomo, że ten okres przygotowawczy jest trochę inny niż, niż wszystkie. Tego czasu nie ma, nie ma zbyt wiele, bo już tak naprawdę za półtorej tygodnia gramy puchar, który, który jest dla nas ważny i który, który musimy, e, musimy wygrać i przejść dalej. Także to już będzie pierwszy, pierwszy taki ważny dla nas mecz, a, a liga też już rusza raptem za, za niecały miesiąc, także, także wszystko szybko się dzieje, ale myślę, że, że, że trener szybko nam przekaże to, jak mamy grać i, i na tych treningach będzie to dobrze wyglądało.